Używałam sporo innych kosmetyków jeszcze w międzyczasie, ale to są takie kosmetyki, te, które Wam teraz pokażę, używałam naprawdę, naprawdę często, do znudzenia, praktycznie dzień w dzień. No oczywiście z jakimiś wyjątkami, tak? Więc róż pierwszy to jest z Essence Silk Touch Blush. On jest w odcieniu 30 Secret It Girl. Wygląda on w ten sposób. Jest to taka przepiękna brzoskwinia. Przepięknie wygląda na twarzy, nie ma żadnych drobinek, utrzymuje się bardzo długo. No i po prostu ten kolor jest super, bardzo mi się podoba. Ślicznie wygląda i za tą cenę on kosztuje jakieś 12 zł, naprawdę rewelacja. Dalej, jeżeli chodzi o róż, to jest MAC Maya Highland Honey. Jest to wykończenie satin, czyli również bezdrobinkowe. Jak możecie widzieć, jak możecie zobaczyć, on jest właśnie takim brzoskwiniowo-mlecznym kolorze. Przepiękny odcień. Wygląda rewelacyjnie, naprawdę jest bardzo, bardzo jestem zadowolona z tego różu, ale niestety to jest limitowanka, więc może jeszcze kiedyś będzie dostępna w MAC-u. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, to tak jak może pamiętacie, używałam przez pierwszą połowę roku Lightscapade z MAC-a. Jednak <laughs> powiem Wam szczerze, że kobieta zmienną jest, mi się po prostu on znudził, ja go odsprzedałam na Allegro. Ale jeżeli chodzi o róż, a jeżeli chodzi o rozświetlacz, to po prostu moim takim naprawdę ulubieńcem zeszłego roku był rozświetlacz z Jemma Kid Makeup School i on jest w odcieniu 01 Ice Cold. Wygląda on w ten sposób. To jest po prostu przepiękny kolor, taki co ja lubię. To jest beż bez żadnego odcienia żółtego, bez żadnego odcienia różowego. Po prostu idealnie zmrożony, taki jasny beż, nie biały, tylko właśnie beżowy kolor. Przepięknie się błyszczy na twarzy, daje efekt naprawdę tafli wody. Ja nie widziałam żadnego produktu, który by tak piękny efekt dawał właśnie na twarzy rozświetlenia jak ten. Kolejną rzeczą będą może, powiem Wam teraz o pomadkach do ust i błyszczykach. Będą to oczywiście <laughs> wszystkie z MAC-a, ponieważ dla mnie MAC ma rewelacyjne pomadki, rewelacyjne błyszczyki. I moim takimi ulubieńcami był z limitowanek. Kurczę, wszystkie są limitowane kolory, więc nie możecie tego kupić, ale wierzcie mi, że MAC bardzo często wypuszcza jeszcze raz właśnie te kolory w innych limitowankach za jakiś czas. I pierwsza to jest Peach Stock Satin. Jest to przepiękny odcień nude.
Bardziej wpadający w brąz, czyli na przykład jeżeli macie delikatnie bardziej opaloną twarz niż normalnie, albo użyłyście samoopalacza albo bronzera, to ten odcień będzie dla Was idealny. On nie jest za blady, właśnie jest bardzo fajny i często nakładałam jego samego na usta, ale często na przykład na niego nakładałam jeszcze jakąś pomadkę w kolorze różowym albo jakimś innym, przepięknie to wyglądało. A właśnie ta seria Satin jest moją ulubioną, jest bez drobinek, bez perły, nie świeci się, jest praktycznie matowa, chociaż nie do końca, więc nie podkreśla tak skórek jak właśnie matowe pomadki. Ja bardzo lubię tą serię właśnie pomadek. I to był ten Peach Stock. Kolejną też jest Satin, to jest Playing Cool. Również limitowanka w odcieniu bardzo, bardzo ładnym, takim brzoskwiniowo-mlecznym. Bardzo podobny jest, nawet jaśniejszy niż ten My Highlight Honey z różu. Wygląda ona w ten sposób. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. Dalej pomadka również z Satin, tylko że nie mam pojęcia, jak ona się nazywa, ponieważ możecie zobaczyć, ona była w limitowance razem z tą Peach Stock. Tylko że kompletnie wszystko mi się tutaj starło, nie ma nic, po prostu jest nazwa tylko Satin. Wygląda ona w ten sposób. Przepiękny kolor nude, bardzo, bardzo jasny, więc jeżeli macie ciemniejszą karnację, to może być dla Was za jasny, ale na przykład w połączeniu z innym odcieniem pomadki albo po prostu roztarty delikatnie na ustach tworzy przepiękny efekt. Nawet powiem Wam, że dzisiaj mam go na sobie w połączeniu z inną pomadką. I ostatnia pomadka, którą uwielbiałam, to możecie się domyśleć, <laughs> bo na pewno pamiętacie, jaki był u mnie szał właśnie na tą pomadkę. To jest wykończenie Amplified, czyli również bez drobinek, bez perły. Bardzo długo się utrzymuje na ustach, dłużej niż inne pomadki i jest bardzo, bardzo kremowa. To jest odcień koloru Real Sexy. <laughs> Znacie go na pewno. Tutaj jest kolor, jak widzę, już przekłamany. Absolutnie to nie wygląda w ten sposób. Ja możliwe, że zrobię tych najważniejszych właśnie kolorów swatche w świetle dziennym jutro rano i po prostu gdzieś tutaj będziecie mogły zobaczyć, załóżmy w kwadraciku będzie się Wam pojawiać tutaj drugi filmik, tak jakby. Więc Real Sexy, bardzo, bardzo fajna pomadka. I teraz jeżeli chodzi o błyszczyki, to moim ulubionym błyszczykiem takim w kolorze nude to jest taki beżowo-brązowy nude z odcieniem brzoskwini. Jest to oczywiście MAC i w kolorze Illicit. Illicit.
Wygląda on w ten sposób. To jest dokładnie lip gloss, czyli to są te pomadki, które się bardzo długo utrzymują i mają bardzo kremową, lepiącą konsystencję. Dzięki temu, że ona się klei, bardzo długo się utrzymuje na ustach na naprawdę kilka godzin. I drugie też jest lip gloss, to jest Viva Glam Gaga. Wygląda ona w ten sposób i to jest taki bardzo cukierkowy, dziewczęcy, taki róż, Barbie róż. Przepięknie wygląda na ustach, wystarczy jakaś delikatny makijaż oczu, kreska i pociągnięte usta właśnie tym błyszczykiem. Rewelacja. I kolejną rzeczą zostały nam produkty do oczu jeszcze. Będą, tak jak możecie się domyśleć, albo i nie, są to kredki z Sephory. Ja mam w tylu odcieniach. Mam tutaj matowy, ciemny brąz, kolor taki taupe, przepiękny, błyszczący, kolor jaśniejszy, taki podobny jest do tego pigmentu tan z MACa. Również następny metaliczny odcień brązu, zielony i fioletowy. To są po prostu rewelacyjne kredki. One się utrzymują na oczach cały dzień. Odkąd nałożymy do samego zmycia, one się cały czas trzymają w nienaruszonym stanie. Są bardzo, bardzo, zobaczcie, jak w ogóle pigmentacja. Ja tu bardzo delikatnie to dociskam po prostu do ręki. Spójrzcie, jaki to jest kolor. One mają konsystencję taką żelową, więc one zasykają po prostu na oczach. Jeżeli na przykład nałożymy i chcemy je rozetrzeć, to mamy dosłownie chwileczkę, żeby po prostu porozcierać to pędzelkiem. Ale naprawdę jeżeli zaschnie, to nie ma bata, nic nie ruszy tych kredek, absolutnie. A kolory są naprawdę przepiękne, bardzo mocno napigmentowane, uwielbiam je. Dalej, jeżeli chodzi o cienie, to w tym roku po prostu królowały u mnie cały rok, <laughs> praktycznie cały rok, tylko na zmianę różne kolory, cienie w kremie. Po prostu to były moje ulubione cienie. Jeżeli na przykład nie miałam czasu rano na makijaż, a bardzo często się to zdarzało i dalej zdarza, to właśnie nakładam sam paint pot na przykład z MACa na powiekę. Rozcieram w załamaniu, do tego jakaś kreska. Na moich oczach paint poty utrzymują się cały dzień. Wystarczy, że je nałożę rano, do wieczora się utrzymają w idealnym stanie, nieruszone, nic się nie zbiera tutaj w załamaniach, nic nie blednie, nie schodzi. Są również świetną bazą pod inne cienie. Bardzo, bardzo je lubię i moim ulubionym to był Indian Wood. To jest naprawdę ulubieniec mój z zeszłego roku. To jest paint pot bardzo, bardzo fajny właśnie do niebieskich oczu. Przepięknie wygląda na powiece, rewelacja, zarówno sam, jak i właśnie pod inne cienie. Niekoniecznie właśnie brązowe, mogą być jeszcze inne.
Następny to jest Groundwork. To jest odcień również brązowy, z tym, że już jest troszeczkę jaśniejszy. Tamten to jest taki brąz wpadający w stare złoto, a to jest już odcień brązowy, który nie ma tutaj żadnych drobinek, on się nie świeci, on jest praktycznie matowy. Bardzo ładny kolor właśnie do makijażu dziennego. Następne cienie to są cienie, które ostatnio właśnie odkryłam i pokochałam całym sercem, używam je praktycznie codziennie. To są cienie z Essence. Dokładnie to jest kolor Copyright, Glammy Goes To oraz For Fires. Jeden jest w kolorze różowym, różowo-złotym. Przepiękny odcień. Jedna dziewczyna mówiła, że one są suche, jakieś twarde, ciężko się z nimi pracuje. Nie wiem, moje są naprawdę bardzo fajne, są mniej kremowe niż Paint Poty z Maca, niż ten cień na przykład z Catrice, ale nie powiedziałabym, że one są suche, czy jakieś, nie wiem, twarde, czy cokolwiek. Bardzo fajnie się z nimi pracuje, bardzo mięciutkie i bardzo je lubię. To jest odcień różowy. Ten to jest przepiękny, migoczący taki metaliczny właśnie odcień jasnego brązu, beżu, coś takiego. I ostatni to jest 01 Copyright. Przepiękny odcień właśnie takiego ciepłego brązu, również metaliczny. Przepiękne są te cienie, bardzo je lubię. I ostatni to jest właśnie Catrice 080 Cooper and Gabbana. Wygląda on w ten sposób. To jest właśnie taki przepiękny odcień złota, którego mi brakowało w mojej kolekcji cieni właśnie w kremie. Przepiękny jest, bardzo go lubię i również te cienie trzymają się cały dzień. Troszeczkę pod sam koniec jakby wchodziły w załamanie powieki pod koniec dnia, ale wystarczy nałożyć na nie delikatnie jakiś inny cień, przyprószyć po prostu albo, nie wiem, puder nawet do twarzy czy cokolwiek i trzymają się bez zmian właśnie cały, cały dzień. Dalej Wam powiem o tuszach do rzęs, więc tak jak możecie się domyśleć, to będzie tusz z L'Oreala Mega Volume Collagen 24. To już jest końcówka mojego tuszu. Wygląda on w ten sposób, już jest poprzekręcany. Przepięknie wyglądają rzęsy po tym tuszu, po prostu bosko. Żaden tusz mi nie daje takiego efektu jak właśnie ten. To jest rewelacja. Ma taką fajną, grubą szczotę, wielką, z naturalnego włosia, znaczy nie silikonową, tylko taką normalną. Dosyć dużą, tak jak widzicie, do mojego oka. Ja Wam kiedyś, ja nie muszę w sumie Wam chyba robić testu na żywo tego tuszu, bo w każdym makijażu go używam i widzicie same, jaki efekt daje, bo same mi mówicie, że mam bardzo długie, gęste rzęsy. To jest zasługa tego tuszu. Rewelacja.
I tak jak możecie pamiętać lub nie, w pierwszej połowie roku uwielbiałam Helene Rubinstein Lash Queen Feline Extravaganza. Ja zużyłam dwa tusze, chyba nawet trzy, ale nie wiem, gdzie jest trzecie opakowanie. W tej chwili mam zużyte dwa. Pamiętacie, ja Wam jeszcze pokażę szczotkę. Szczotka jest dosyć podobna, to jest troszeczkę mniejsza od tego Mega Volume Collagen z L'Oreala, ale bardzo podobna. Bardzo podobny efekt daje na rzęsach, tak samo jak tamten się absolutnie nie kruszy, nic się nie rozmazuje, trzyma się cały, cały dzień na rzęsach, przepięknie je wydłuża, rozdziela, zagęszcza, rewelacja. Dalej, jeżeli chodzi o eyelinery, to moim ulubionym był z Catrice 010. To jest kolor Black Jack with Jack Black. Widzicie, jest bardzo, bardzo mocno zużyty. Powiem Wam, że jest tak, konsystencję ma bardzo kremową, idealną wręcz. Świetnie się robi kreski, bardzo łatwo tym eyelinerem. I powiem Wam, że jest naprawdę dużo, dużo lepszy od MAC'a Fluid Line w kolorze Black Track. Miałam tamten, niestety musiałam go sprzedać, bo no po prostu mi nie odpowiadał, tak? Ten ma dużo lepszą konsystencję jak dla mnie, ma przepiękny, czarny, mocny, wyrazisty kolor. Wygląda rewelacyjnie. Następnym eyelinerem jest Fluid Line z MAC'a w kolorze Midnight Blue. Ja go uwielbiam za kolor. Możecie nawet chyba zobaczyć teraz dokładnie, jak on wygląda, ten kolor jego. Jest po prostu przepiękny. Jeszcze nigdy nie widziałam eyelinera właśnie w takim kolorze i cały czas szukam cienia, który miałby właśnie podobny kolor do niego. Wygląda rewelacyjnie, konsystencję ma troszeczkę gorszą niż inne fluid line'y z MAC'a, ale no po prostu kolor zabija i bardzo, bardzo często go używałam, lubię go bardzo. I kolejną sprawą są cienie do powiek. Teraz Wam pokażę cień, który mam również dzisiaj na powiekach. Troszeczkę mocny mam makijaż, ale taki chciałam. Więc pokażę Wam cień, który bardzo często używam właśnie na górną powiekę w makijażach, również na dolną powiekę. Jest po prostu rewelacyjny. Trzyma się cały dzień, nie ma żadnych drobinek. No po prostu piękny jest. To jest Bobbi Brown w kolorze 5, w numer 5 w kolorze Camel. Jest to właśnie taki rudy, prawdziwy rudy kolor właśnie cienia. Paletka Naked Urban Decay. Szczególnie cienie, teraz Wam pokażę. Half Baked, czyli ten złoty. Dalej Suspect.
Czyli ten Pistol, Verve, tak, tak, JDK i ten brązowy do przyciemniania kącików, do jakichś tam eyelinerów. Superancki jest, naprawdę bardzo go lubię. No i ta paletka po prostu dla mnie jest idealna. Do mojej karnacji super się sprawdza, dużo lepiej niż jedynka. I dalej, jeżeli chodzi o cienie z MAC-a, to są moje cienie, które używałam. Ja używałam dużo innych cieni oczywiście, to nie jest tak, że tylko tych, nie? Ale to są cienie, które po prostu stanowiły praktycznie taką bazę w makijażu u mnie przez cały rok. Czyli tak, Chill, Charcoal Brown, to jest, zaraz Wam powiem, Vapor, Clap, Omega do brwi, dalej Chest, taki jasno-różowy, Era na całą powiekę, dalej Patina, patrzcie, jakie zużycie patiny, już praktycznie mi się kończy, również na całą powiekę używany. Dalej Satin Taupe, bardzo go lubiłam właśnie na całą powiekę i w załamaniu również. I przepiękne złoto Woodwinked, rewelacja, bardzo go lubię. A na dolną powiekę na takie podbicie na przykład koloru cień Steamy, również z MAC-a. I teraz paznokcie. Tutaj jest mało produktów, które mnie naprawdę urzekły w tym roku. I na pewno to będzie lakier z MAC-a w kolorze Cream Asiatic. Cream Asiatic. Jest to limitowanka, to jest przepiękny odcień czerwieni. Ja się nigdy jeszcze nie spotkałam właśnie z takim kolorem w innych lakierach. Wygląda rewelacyjnie na paznokciach i wystarczy jedna, dosłownie, przysięgam, jedna warstwa, żeby cały paznokieć przykryć idealnie. Jest bardzo kremowy ten kolor, bardzo mocno napigmentowany, dobrze się trzyma i przede wszystkim nie zawiera formaldehydu. I kolejny również, który nie zawiera tego składnika szkodliwego dla nas, jest również z MAC i ja używam ten lakier. To jest lakier taki top coat, czyli nawierzchniowy. Ma przepiękne drobinki, takie nie za małe, nie za duże, w różnych, różnistych odcieniach i bardzo, bardzo go lubiłam właśnie używać w zeszłym roku na jakiś lakier. Jak się spieszę, to nakładam jakiś inny lakier, na to nakładam właśnie ten. I po prostu jak na przykład gdzieś dotknę czy zawadzę tym paznokciem, to absolutnie nie widać tego właśnie draśnięcia na paznokciu. Dodatkowo się dłużej trzyma lakier, no i wygląda naprawdę bardzo fajnie i ciekawie. A więc dziewczyny, to były moje wszystkie kosmetyki ulubione w roku 2012. Mam nadzieję, że coś podpatrzycie u mnie, że może coś Wam się spodobało, coś zaciekawiło.
To były kosmetyki, które używałam naprawdę bardzo często, niektóre codziennie przez dobrych kilka miesięcy, które naprawdę bardzo dobrze mi służyły, bardzo dobrze się sprawowały, które na pewno, jak będę miała okazję, szansę, to na pewno odkupię. Jeszcze raz, przynajmniej jeszcze jeden raz bym kupiła te kosmetyki. Jeżeli macie właśnie styczność z jakimś z tych kosmetyków, to powiedzcie, jak się u Was sprawdza, czy też go bardzo lubicie, czy też jest w Waszych ulubieńcach właśnie z zeszłego roku. No i co? Mam nadzieję, że się filmik Wam podobał. Jeżeli się Wam podobał, to proszę zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci kciuka do góry albo w dół. No jeżeli Wam się podobał, to raczej w górę. <laughs> Oczywiście zapraszam do komentowania mojego filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to również do tego zapraszam. No i mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. Pozdrawiam Was, buziaczki i pa, pa, pa.